W Urzędzie Miasta Lubawka w sali posiedzeń odbyło się przekazanie komputerów dla szkół z gminy Lubawka w ramach projektu pod nazwą Zdalna Szkoła Plus. Wsparcie Ogólnopolskiej Sieci Edukacyjnej.
Witam Państwa. Jest mi niezmiernie miło, że możemy przekazać następne laptopy dla naszych szkół do tego, żeby nasi uczniowie mieli możliwość odbywania nauki zdalnej w sposób bezkolizyjny. Ja wiem, że to nie jest rozwiązanie dobre, zdalna szkoła, ale jak nie można uczestniczyć w normalnych zajęciach, to chcemy w jakiś sposób dopomóc naszym uczniom w tym sprzęcie, żeby nie było problemu właśnie z tą zdalną nauką. One zostaną po okresie pandemii również do dyspozycji szkół. Także jest mi niezmiernie miło. Uczestniczyliśmy w drugim projekcie Zdalna Szkoła Plus. Dostaliśmy ponad 50 tysięcy na zakup laptopów i w tej chwili to, co widzicie tutaj Państwo, to są te laptopy zakupione z tych środków. Dodatkowo oprogramowanie, każdy jest z legalnym oprogramowaniem, bo nie mogło być inaczej. Tutaj nam nasz informatyk Paweł Miechur prawie 2 tygodnie poświęcał na uzbrajanie tych laptopów, bo wbrew pozorom to jest dosyć procedura skomplikowana i czasochłonna. Także jest mi niezmiernie miło powitać panią dyrektor z Miszkowic, panie z Lubawki i z Chełmska Śląskiego. I dzisiaj oficjalnie przekażemy te laptopy, które są przewidziane do oddania dla tych szkół.
Pani burmistrz, Miszkowice ile otrzymały?
Dwa laptopy i tablety, tak? I dwa tablety. Miszkowice mają fantastyczną sytuację, bo doposażyły się z poprzednich projektów w takim stopniu, że praktycznie no, mogą się mogły nawet nie dostać i tych laptopów, ale to by było trochę krzywdzące, dlatego, bo w tamtej pierwszej turze dostała tylko Lubawka i Chełmsko Śląskie, a w tym postanowiłam również dać jakąś cząstkę na Miszkowice, bo żeby to nie było po macoszemu.
Krzywdzące. Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję.
Super.
To podpisać mam?
To już tak? Zakupionych zostało 17 laptopów i 2 tablety. Podział laptopów i tabletów w zależności od stopnia zapotrzebowania został podzielony: Lubawka 8 laptopów, Chełmsko-Śląskie 7 laptopów, Miszkowice 2 laptopy i 2 tablety. Jest to podział w miarę sprawiedliwy, chociaż nie jest zaspokajający wszystkich potrzeb, ale no, na tyle, ile możemy, na tyle pomagamy. Pani Agnieszko, bardzo proszę.
Dziękujemy bardzo. Dziękuję bardzo.
Aha, jeszcze jest myszka tutaj, o.
Jest cały komplet. Ładowarka.
Wszystko w komplecie. I z pełnym, tak jak mówię, uzbrojeniem programowym.
Dziękujemy bardzo.